Bardzo ładne. Jak dam teraz ocenę, to mnie zjedzą. Jest bardzo specyficzny, bardzo specyficzny. Ten chyba nie do końca mi odpowiada. <laughs> odpowiada. Jak dam teraz ocenę, to mnie zjedzą, także wybaczcie. Dam piątkę. To nie podoba mi się w ogóle. Z racji tego, że nie wiem, naprawdę. No taki, taki neutralny, taki totalnie neutralny. Z racji tego, <laughs> że tamten oceniłam na piątkę, to ten musi być wyżej na pewno, więc damy szóstkę. Nie wiem, nie jestem w stanie w ogóle go ocenić, jakby sklasyfikować, czy mi się podoba. No, totalnie neutralny zapach dla mnie.
Do szału.
Bardzo ładny. Czuję w nich świeżość. Są na pewno inne, ale bardzo, bardzo ładne, takie świeże. Mężczyzna wychodzący spod prysznica, ale dobrze pachnący. <laughs> Nie mówimy tutaj o żelu pod prysznic. osiem, osiem i pół. Nie, no w sumie to są ładne. Coraz lepiej <laughs> mi pachną z czasem. Dałabym siódemkę. Ładne są, ale szał. W sensie, no, no majtek nie ściągamy, no.
Spoko.